Siema, siema, z tej strony Ratiwu i wiem, że dawno mnie nie było na tym kanale, ale już wracam. Jeżeli ten odcinek Ci spodoba, nie zapomnij go zlajkować, zasubskrybować i zadzwoneczkować mojego kanału, żeby być ze mną na bieżąco. No i napisać komentarz, swoją propozycję challenge'u do takiego odcinka, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba. No albo komentarz DriweHC, a ja przypnę Ci serduszko. Bez przedłużania, zaczynajmy! Piona! Okej, to tak na szybko Wam wytłumaczę jakby też drop, co jest za wygraną. No to tak, mamy 4 zadania dla każdej jakby jednej osoby jedno. Są to zadania 30 razy trzeba podskoczyć, 35 razy trzeba kucnąć, 3 okrążenia dookoła spawna zrobić, albo jedno jest też wykopać jakby 10 kamienia łapką. No i wtedy osoba wybiera sobie od 1 do 4. No i nagrody są takie. O, mamy jedynka, to jest jako 1, tak? I to jest na przykład to. Potem jest 2 to, 3 to i 4 jest to. Ogólnie co jakby jedna osoba, inna rzecz będzie się znajdować na danym miejscu, ponieważ jakby na przykład przyszli jacyś koledzy, to sobie by mówili, że jakiś inny by trafił coś dobrego, więc jakby jest totalna randomowość i zawsze coś się znajduje gdzie indziej. No, to jak już wiecie zasady, to weźmy tutaj pierwszą osobę i zaczynajmy zadanka. Okej, mam już tutaj pierwszą osobę i twoje zadanie to będzie podskoczyć w miejscu 30 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. Już masz 30, to teraz czekaj, podejdę sobie do Ender Chesta i wybierz od 1 do 4.
No to 3.
Dobra, 3. No, to nie należało do najlepszych nagród.
Ach.
Rzucić ci to, czy... Ma.
Nie no, weź sobie.
To twoja nagroda, proszę.
To dobra nagroda.
Dobra. Dobra. To pierwsze zadanie mamy za nami i już przenoszę kolejną osobę. Dobra, mam tutaj już drugą osobę i twoim zadaniem będzie przebiec dookoła spawnu 3 razy. Powiedzmy, że tu będzie start i tu będę ci zaliczał kółka.
No okej.
Dobra.
Tylko najgorzej, że speeda nie mam.
No o to chodzi, tak by było za łatwo. Założenie pierwsze było, żeby na walku przejść przez dookoła raz.
No już koniec.
Dobra, już mamy tutaj koniec, trzecie kółko. Ogólnie tak długo biegł, że z nocy zrobił nam się dzień. I teraz podaj numerek od 1 do 4.
2.
Dobra. No powiem ci, że dropy to macie dobre. Proszę cię bardzo. <laughs>
XD.
Powiem ci, poprzednia osoba dostała 16 kamienia. Dobra. To dzięki i już cię tutaj mówiam na kanał. Okej, mam tutaj już trzecią, przedostatnią osobę. I twoje zadanie to przykucnąć 35 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 35. Raz, 30, raz, 2, 3, 4, 5. Dobra. Zadanie wykonałeś i teraz podaj mi numerek od 1 do 4.
4.
4? Dobra. To już ci tu daję. Trafiłeś na skrzyneczki jako pierwsza osoba już. Bo jak na razie trafiali dirt i kamień. To ci po prostu je tak rzucę. O, łapaj. Dobra. Gratulacje. I ja już tutaj biorę kolejną, ostatnią osobę. Dobra, mam już tutaj ostatnią osobę i twoim zadaniem jest rozwalić 10 kamienia z łapki.
Kopię diamenty, kilo przeklęty, dziś za zakręty rozwala się. Ja się nie daję, crafting dodaję, no i zaczynam swą robotę. Yeah. Nagle wyłania się creeper, lecz ja nie boję się go, bo wiem, że za drugą ścianą pomocna czeka mnie dłoń. Szybko wychodzę ze jaskini, przechodzę przez stado świń, a tu za nimi mój domek i...
I 10. To teraz powiedz od 1 do 4. I chodźmy już na spawna może.
3.
Dobra. 3. <laughs> Proszę.
4.
<laughs> Gratulacje.
Pierwsze.
<laughs> Dobra, to już cię tutaj przenoszę. I gratulacje wygranej.
Pozdro.
Okej, a więc tyle byłoby z tego odcinka. Jeżeli on Ci się spodobał, nie zapomnij go zlajkować, zasubskrybować mojego kanału, być z nim na bieżąco, no i napisać komentarz. Jeżeli chciałbyś więcej takich odcinków, to napiszesz propozycję swojego challenge'u, jaki mógłbym właśnie wykonać z wami, czyli widzami. A teraz już nie przedłużam, dziękuję i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!